Siemanko, dzisiaj chciałbym Wam przedstawić krótki interwałowy trening składający się z 12 ćwiczeń. Między ćwiczeniami będzie 10 sekund przerwy i 30 sekund pracy. Zobaczymy, czy damy radę. Ja mam tutaj pulsometr ustawiony, także zobaczymy, jaki będzie puls końcowy po wykonaniu wszystkich ćwiczeń. Zaczynamy. Pierwszym ćwiczeniem będą pajacyki. Zaczynamy za 5 sekund. Lecimy. Cały czas lecimy jednym tempem. Jednostajnie. Lecimy. Połowa za nami. 5 sekund. Czas. 10 sekund przerwy. Następne ćwiczenie. Skipa. Czyli sprint w miejscu. Go. 10 sekund za nami. Cały czas praca. 10 sekund zostało. Stop. Następne ćwiczenie. Przysiad, wyskok. 3 sekundy. Lecimy. Raz. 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 Męczmy się. Po to to robimy. Połowa. Jest ok. 10 sekund. Zaraz przerwa. Czas. 10 sekund przerwy. Następne ćwiczenie. Skipa nisko. Pracujemy. 10 sekund za nami. 10 sekund przed nami.
Brawo. 4 ćwiczenia. Jeszcze 8. Następne ćwiczenie. Lecimy. 30 sekund. Pracujemy. Cały czas. Muszę zobaczyć. Cały czas praca. 5 sekund zostało. Jest koniec. Ostatnie ćwiczenie, padnij, powstań. Najtrudniejsze na koniec i będziemy w połowie. Lecimy. Zachowajmy tempo. Jednostajne. Cały czas. Jeszcze 10 sekund tylko. 2 sekundy. Koniec. 10 sekund przerwy, jesteśmy w połowie tych ćwiczeń i zaczynamy z powrotem pajacyki. Jedziemy. Jest ciepło. Te ćwiczenia możecie wykonywać w domu, bo jak widzicie, niewiele miejsca potrzeba, żeby wykonać wszystkie serie. Przerwa. Zostało tylko 5 ćwiczeń, już 7 serii za nami. Cały czas pracujemy. Lecimy. Skip A. Aż się zamuliłem, przepraszam bardzo. Cały czas lecimy. Cały czas. W jednym tempie. Wysoko kolana. 5, 4, 3, 2, 1. 10 sekund przerwy. Następne ćwiczenie. Przysiad, wyskok. Za 4 sekundy. Lecimy. Raz. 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 Lecimy. Nie poddajemy się, już końcówka.
3 sekundy. I zostały 3 ćwiczenia. Lecimy cały czas. 4 sekundy przerwy. Zaczynamy. Niski. Niski ski. 10 sekund za nami. 10 sekund przed nami. 4, 3, 2, 1. Ostatnie dwa ćwiczenia. Lecimy, lecimy. Zaczynamy. Połowa za nami. Się zbliża teraz. 5, 4, 3, 2, 1. Ostatnie ćwiczenie przed nami. Padnij, powstań. Lecimy. Zaczynamy. Połowa. I ostatni raz. Skończyliśmy. Mam nadzieję, że Wam się podobało, bo mi bardzo. Puls wzrósł do 140. Palone kalorie będą ładnie. Tara może wyjdzie do wakacji. Także jeśli Wam się podobał ten filmik, to sprawdźcie mój kanał, zasubskrybujcie i skomentujcie. I do następnego. Trzymajcie się, cześć.